Oj, oj, oj!
Świat dziś mieni się milionem barw, a w dłoniach cenny skarb.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy Pack and Play, a moim gościem będzie NAJXIOM. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzieciaczki, witam bardzo serdecznie. Jak widzicie, z tyłu są prezenty. Jeżeli ktoś nie był grzeczny, to dostanie rózgę, a nie prezent.
Tak jest. <laughs>
Oskar już dostał rózgę.
Dokładnie, wystarczy zostawić łapki w górę, słuchajcie, i wbijać też do Neixioma i subskrybować jego kanał, bo tam nagraliśmy odcinek FIFA Szachy i naprawdę działo się wiele i warto zerknąć. Natomiast dzisiaj spotykamy się tutaj w rewanżu w Pack and Play. Link do NAJXIOM oczywiście znajdziecie w opisie. No a przed nami będą paczki za 30 tysięcy chyba. Otworzymy sobie dwie, panie NAJXIOM, co pan na to?
A ja na to jak na lato, proszę pana.
<laughs> Proszę bardzo, proszę bardzo. Więc myślę, że możemy zaczynać. Jakaś ikonka tak na święta.
A skład?
To chyba nie będzie zły pomysł.
Powiem ci tak, fajnie by było. Dobra, to co? To otwieramy.
Dobra. Tak jest, ja jestem gotowy. To lecimy.
Trzeba się przekonać, czy ta ikona wpadnie. Tak jest, ja już otwieram pierwszą, proszę pana.
Dobra. Okej. Zobacz przedmioty wymagające twojej uwagi.
<laughs>
Dostałem jakiegoś Janusza z wymiany FUT.
Okej.
Dobra, to jeszcze wracam. Jeszcze raz otwieram.
Okej, no u mnie się już otwierało tak czy siak, ale ja powiem tak, ja jestem już bardzo zadowolony.
I... Tak, tak.
Ja już jestem bardzo zadowolony.
Masz bramkarza.
Przekonasz się później, ale to jest, powiem ci, naprawdę, naprawdę dobra opcja. Serio.
Okej, dobra. Powiem tak, u mnie jest w miarę okej. O, kurczaczek pieczony, <laughs> nawet bym powiedział.
Że bardzo dobrze, czy co?
Tak, bardzo dobrze, więc jest okej. Okej, moi drodzy, zabieramy się za drugą paczkę. Pierwsza, widzieliście, naprawdę było ciekawie. NAJXIOM zadowolony, ja zadowolony, a w drugiej paczce co będziemy mieli? Zobaczmy.
Walkout.
Ja wyczułem trolla.
Nie no, ja tak sobie powiedziałem, po prostu nie, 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 nie. Chociaż? O, no jest kozak, jest kozak, naprawdę jest super.
Okej. Nie no, ja tak samo jestem zadowolony ogólnie, <laughs> więc wydaje mi się, że chyba będziemy mieli fajne składy.
Mhm.
Bo z tego da się coś zrobić, z tego da się coś zrobić, moi drodzy. Więc co, panie NAJXIOM? Idziemy ustawiać składziory i widzimy się chyba za momencik.
No świstu gwizdu poszli układać składy.
Tak jest, dokładnie.
Dokładnie.
Okej, <laughs> panie NAJXIOM. Panie NAJXIOM, pokaż mi pan ten składzik, co tam ciekawego było.
Panie NAJXIOM, proszę bardzo, czekaj, ja sobie zagram teraz ogień i woda, będziemy...
O, no zobaczymy, czy będzie taki ogień w tym składzie.
Najważniejsze, że jest bramkarz, ale na atak też nie mogę narzekać. Uuu.
Okej.
De Vrij, masz tutaj, masz Kinga masz.
No.
Boże,
Tak, przede wszystkim Kinga, przede wszystkim Kinga. Z tego Kinga jestem zadowolony.
jak się nazywa ten ziomal?
Nzonzi w pomocy.
Jak się nazywa ten ziomal z Brightonu, z Kolumbii? Boże, ja nim grałem w zeszłym...
I Squardo, czy jakoś tak.
O, Izquierdo, dokładnie. Ja nim w FIFA 18 był moim starterem.
Tak. Także no.
No bo to jest taka całkiem przyjemna karta i mam nadzieję, że to pokażę w tym meczu.
Dokładnie, dokładnie tak.
O, już widzę jakieś zmiany.
No trzeba tutaj ich porozsuwać troszeczkę, ale u siebie mam Bernarda, mam Teixeirę i Silvę, więc 92 tempa, 91 tempa i 90 tempa.
<laughs> No. To tempo może być kluczowe. Natomiast no u mnie też są szybcy zawodnicy, tak? Bo jest ten Izquierdo, jest ten King, ten...
Kluczowe, ja po raz kolejny powtórzę, kluczowe jest to, ty potrafisz grać, ja tak...
Tak. <laughs> Ja powiem jedno, ty tak specjalnie tutaj dajesz taką otoczkę, a potem z ukrycia urządli.
Przyczajony tygrys, ukryty smok.
Urządli, jest w stanie. Tak jest. Tak zobaczymy. Pełen fokus i pełen respekt dla rywala, natomiast panie Nexium, co tu dużo mówić.
Natomiast zero litości.
<laughs> Zero litości, dokładnie. <laughs> Także zobaczymy, jak to się potoczą te nasze losy.
No, rampa, dawaj. Pięknie.
O kurde, no właśnie, zobaczmy, Teixeira.
Uuu, ty, ale jakby z
Oj, oj, oj. No, to jest to, o czym mówiłem. <laughs>
takiego właśnie niczego coś wpadło, to by było cudownie dla mnie.
No i to kolejna sytuacja.
Ty, ale dlaczego to nie wpada? Oj, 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 oj.
Oj, mamy jakieś ten.
Ty, ale były 4 paseczki, wszystko idealnie, grande, perfecto, a tu takie jakieś...
No widzisz. Musiałem odpalić ściąganie już, bo to jest chyba jedyna szansa, żebym wygrał.
Nie!
<laughs> O Jezus Maria!
Coś ty zrobił! Boże!
I czemu tam nie było karnego przy okazji?
Co zrobił mój bramkarz? A ja się pytam, a nie karny, gdzie karny?
<laughs> O!
O nie, o nie, Izquierdo, nie. Proszę przestać, proszę przestać, po prostu. Proszę przestać!
Tak chcę tutaj na karnego nawinąć. Jezu.
Nie, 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 nie.
Joshua.
No co robi bramkarz? Ty, on tak wychodzi, a niby nie wychodzi.
Nie, ten bramkarz mi się bardzo podoba.
Nie właśnie...
Powiem ci, że nie wiem, czy nie chcesz srebrnego nawet jakiegoś obrońcy może dać na bramkę, bo chyba będzie lepiej.
Też się zastanawiam.
O! I to dojdzie do tego. <laughs> Kurde.
O, Teixeira tam...
Jak...
O nie, jak mogłeś w ogóle?
<laughs> Najlepsze powiedziałeś ała, jakby to był jakiś VR czy coś. Odczuł wszystko. <laughs>
Oj, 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 ciężko.
Ej, no nie tak.
O nie, no co?
O! Nie! <laughs> Czemu my tylko narzekamy w tym meczu? <laughs> Wszyscy nie!
Cudownie.
Dlaczego? Zobaczmy Sanogo i gdyby to wpadło.
Ale to był taki kąśliwy. No, ładna, ładna próba w sumie. Można go pochwalić za ten strzał. O ła, kurwa, no jeszcze faulował.
Ale pięknie.
Jezus Maria, co za Janusz w ogóle.
A!
No.
Nie no, w piłkę było przede wszystkim.
Piłkę przede wszystkim to... W ogóle jak tak można powiedzieć, nie? To jest... No i jeszcze znowu, nie?
A co teraz? Teraz był faul?
A co, ty może się jeszcze... A, no jeszcze piłkę zabierasz, oczywiście. Taki ty jesteś właśnie fair play.
Oddałeś mi piłkę właśnie, to było fair play, bo tam nie było faulu i postanowiłeś mi oddać piłkę, a natomiast teraz zobacz, co się dzieje.
Tak, tak, tak. Taki ty jesteś właśnie fair play.
To się dzieje. 1-0. Do brameczka do szatni. Nie wiem, kto to strzelił, nie znam tego pana chyba. Ale jest...
Pan tu nie stał.
A nie, to był King.
Nie znam tego pana!
Myślałem, że to był srebrny.
Na początku mówi, z tego Kinga to ja się cieszę tak, że ohoho, nie znam tego pana.
<laughs> Myślałem, że to był ten srebrny. <laughs> Nie no, bo tylko jedną strzelił, dlatego. Jak strzeli więcej, to będę go znał.
Aha, rozumiem.
Ale bez kitu myślałem, że to ten srebrny Janusz strzelił. No dobra. Jest 1-0. W idealnym momencie bramka strzelona.
Ja nie jestem zadowolony z tego, co ten...
Strzały podobne.
Bo mecz właśnie taki wyrównany, no.
5-5. No i wszystko rozstrzygnie się w drugiej połowie. NEXIOM będzie musiał zaatakować. Ja to będę chciał wykorzystać. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Będzie, spokojnie. Zaraz, zaraz przejmujemy kick-off glitch i lecimy po brameczkę. Zobaczysz. Dobrze, spokojnie.
W ogóle ten Oshilaja jest dobry.
Zdobywamy jak yardy w futbolu amerykańskim, nie?
Oj, oj, oj!
O nie! Co tu się stało?
Co to było?
Boże!
Co?
Czy ty sobie ze mnie żartujesz?
Matko! Jak to mogła być bramka roku? NEXIOM, żyjesz? Czy doszedłeś do siebie? Ja pierdzielę.
O kurwa, czy wszyscy cali?
Aż mnie ciary przeszły, nie? Aż mnie ciary przeszły, autentycznie.
Nie! Jezus Maria, dlaczego to nie odbiło się od tego drugiego słupka, Jezu?
Nie no, odbiło się też od drugiego.
Ale dlaczego nie do bramki?
<laughs>
Nie denerwuj mnie!
Już za dużo byś chciał. Za dużo byś chciał.
No i koniec strzeli.
Chciałeś, żeby się odbiło od drugiego słupka. Odbiło się. Starczy już, tak? <laughs>
Dlaczego?
Jakie piski.
Dlaczego to się stało?
Nie, dlaczego?
Nie, zapamiętam mi!
Co to się dzieje? Nie! Broni Lopez!
Zapamiętam!
Co za mecz?
No nie! Goal line! Jezus Maria, chyba po raz pierwszy ta goal line ma faktycznie takie przełożenie na te... Ja pierdzielę, idealnie z linią ta piłka leciała.
O. No to zobacz. No to jak ty chciałeś, żeby to wpadło do bramki?
Co jest? Gdzie są wszyscy?
Wiesz co, na czym się tak...
Ty, czemu oni są tak daleko?
Ej, czemu? Ej, czy to jest jakaś szarańcza?
Ej, o co tu chodzi?
<laughs> Czy co?
Gdzie oni wszyscy są?
Co na te przewrotki tak?
Bo ja chcę strzelić ładną bramkę. Ty strzelasz bramki, żeby strzelić bramkę. Ja strzelam bramkę, żeby to było arcydzieło.
Dobrze.
Dobrze, Bernard, tam urywaj się na tym skrzydełku. Bardzo ładnie. I dośrodkowanko. No, kap, kap.
O nie, nie! Bożeż ty mój, ale go obił specjalnie, tutaj widać. W defensywie, nie?
Bezczelnie, nie?
W defensywnie, boże, w defensywnie.
Defensywie.
Już.
Bo...
<laughs>
Zagraliśmy dobry mecz zarówno w ofensywie, jak i w defensywie.
To teraz Nawałka tak gadał, nie?
No tak, to właśnie Nawałka tak gadał, no.
No. Masakra.
O, super, jeszcze poziom baterii w DualShocku jest niski. Co jeszcze?
<laughs> Jeszcze powiem więcej. Twój poziom umiejętności też jest niski.
O!
<laughs>
<laughs> To poleciał. To poleciał, a my koledzy.
O Boże.
A co tam słychać u Kondogbii?
A najlepiej... O, myślę, że ładna dziś pogoda.
<laughs>
Śnieżnie.
Dobra, Kevin Camp.
Oj.
Ajajajajajaj. Ty w ogóle pierwszy raz od 20 minut przenieśliśmy się spod twojego pola karnego na moje i... Jezu!
Nie! Nie, jakim cudem? Na pusto?
Ja w szoku. Ej, ja zapomniałem, że to jest pack and play, że ja tu mogę zrobić zmianę.
<laughs>
Nie, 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 Boże, no będę płakał, naprawdę.
Dobra, 3 minuty, aż sędzia doliczył.
Nie, nie tak to miało wyglądać. Nie.
Nzonzi świetnie do Freya! I nie ma gola, ale Nzonzi! I to jest gol! 2-0. Stefan Nzonzi.
No i mi jest smutno.
Czy tam Steven?
Stefan.
<laughs> Dobra.
Mi jest smutno, naprawdę. Ja zasługiwałem tutaj chociaż na...
Myślę.
Dlaczego tamto przewrotką nie wpadła?
Na jedną bramkę, na tamtą bramkę, no. Sam żałuję, że to nie wpadło, bo naprawdę...
I tak czy siak bym cię rozklepał, więc mogło coś wpaść.
No to by była taka...
<laughs>
<laughs> Nie, to była taka wisienka na torcie tego też odcinka.
O, dramat.
No ale co tu dużo mówić, naprawdę działo się wiele.
No ja jestem niepocieszony.
I
A teraz jest kółko śmierci na dole. O.
tak jest, też u mnie jest kółeczko śmierci, ale dobra, poszło dalej.
Tak jest, poszło dalej.
<laughs> Na szczęście poszło dalej, także dzięki wielkie NEXIOM za meczyk.
No ja też dziękuję. Te statystyki są identyczne.
Teraz tak jest.
9 strzałów, 9 strzałów, ale u mnie nic nie chciało wpaść do bramki, niestety. A
No jak trafiasz w słupki zamiast do bramki, to co ja ci poradzę?
ciekawe, czy jest gdzieś ta...
No da.
Które to było? To był...
A, ta powtórka czy jest tej sytuacji.
Właśnie patrzę, czy to jest, ale chyba nie ma. Chociaż... Nie, chyba nie ma. Ja chyba tego nie mam. Przyjacielu mój drogi, niestety.
Ja teraz patrzę u siebie, może to u Sanogo?
Nie, nie, nie.
Czy to było w pierwszej połowie, czy w drugiej?
To było w drugiej połowie. To było w drugiej połowie.
To już było w drugiej połowie?
Tak, tak, tak. Strzelałem już na drugą bramkę. No nie, niestety. Tego...
Nie, mam! U mnie jest nieuznana bramka. A więc, moi drodzy, przeżyjmy to jeszcze raz.
Ty bez kitu, no.
O, mamo.
No.
Nieuznana bramka, jaka to jest, nie?
Jezus Maria.
Jeszcze razem z goal line'em.
Boże, ale jakie to w ogóle... Bezpośrednio po... Co to w ogóle?
Ale zobaczmy, out, podanie, wrzutka od razu, przewrotka.
No, też on...
Kapitalnie to wyglądało, naprawdę. No szkoda, szkoda, że to nie wpadło.
Szkoda, szkoda, szkoda.
Losy spotkania mogły naprawdę inaczej się wtedy potoczyć. Natomiast ostatecznie w tle widzicie, jak NAJXIOM pięknie quickseluje swój składzik.
To prawda, to prawda.
<laughs> Tak świątecznie. Nie zapomnijcie, słuchajcie, wbić do NAJXIOMa, link macie w opisie, bo tam zagraliśmy już FIFA Szachy, także wbijajcie, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. No a ja, NAJXIOM, dziękuję Ci bardzo za udział w odcinku.
Ja również dziękuję i życzę wesołych świąt.
Tak jest, wesołych świąt wszystkim, trzymajcie się, no i na razie.
Pa, pa, cześć.